Witam was, jestem pan Śmietanka, ze mną pan Jagoda. Jesteśmy na, jak to się nazywało tam?
O, w Nowicy.
Pławnowicach.
No i co?
O, tu są taka ławica rybek.
Jest godzina 18:30, Kamilek.
No.
Tata się jeszcze kąpie, widzisz?
Ale my zaraz idziemy.
Zaraz idziemy, nie?
No i...
No i co?
Zimno.
Ale co ty kręcisz? Ty zamiast mnie kręcisz, to ty tam gdzieś tam kręcisz, nie wiadomo co. Gdzie ty to kręcisz, Kamilek?
Dobra, idziemy.
Idziemy zaraz do domu, patrz ryb, ile tu ryb.
Mhm.
No masa ryb, patrz, patrz, patrz. Ile rybek, patrz. Ile tu rybek, patrz.
Oj Boże, jak już tu ciemno już.
Czyściutka ryb, musi być woda, bo... Patrz, pełno rybek tu jest. Różne takie małe, patrz, patrz, zobacz, patrz, zobacz.
No widzę, wszędzie ryby są.
Pełno rybki. No całe takie ławice ryb były. Czyli woda czysta jest. Patrz. No tam teraz grilla dopiero piecze, jest zrobione.
No.
Zobaczymy, która godzina mama tam trzeba jechać, bo potem zanim będziemy tam czekać.
Dobra, no to się przebierzesz.
Po 8, nie?
<laughs>
Ale pojedzone są, to już nie musimy się gonić, proszę pana.